Witam, tutaj Xantor dwieście dziesięć oczywiście, Xantor i Flurbal.
Implo.
Impla, tak. Nie no, na jednym koncie w czołgach Flurbal, a na, na drugim koncie tym lepszym. Yy, jak Impla?
Tak.
No to ja ci dzisiaj dodałem. To jest jeden Emplo. No. I mam sobie zagrać. To razem zagramy, czy...
Obojętnie.
Dobra, dobra. No to kto zapra-? Ja cię muszę zaprosić, bo... Ty mnie, ty mnie zapraszasz, ale to ja, to ja startuję, odrzucę, ja cię zaproszę.
Okej. Dobra.
Dobra. Zaproś. Dobra, jesteśmy w Plutonie. Ty jaki czołg wybierasz?
Mm, wszystko jedno, mogę pięćdziesiąt.
Eee, tym Pattonem nieulepszonym. W sumie nawet lepiej mi się tym A M X-em nieulepszonym gra. Dobra, spróbujemy. Ja chcę, mam nadzieję, że coś wyjdzie, bo coś ostatnio w ogóle nie wychodziło. Już graliśmy trzy czy cztery bitwy, nie? I, i, i nie wyszło.
No.
Dobra, to weź E pięćdziesiąt, a ja wezmę tego Pattona. Tego Pattona bez działa.
Ech.
Najlepszego. No, aha, bo ja startuję, dobra. Zobaczymy, jak pójdzie.
No.
Piaszczysta rzeka. Ja się tutaj średnim czołgiem. Jak się zachowuję na piaszczystej rzece średnim czołgiem? Bo ja ciężkim jadę zawsze e, na prawo tam. Czekaj, zaraz zobaczę, gdzie my jesteśmy w ogóle.
Ja pojadę tam do tego...
Aha, tutaj.
Na rynek.
Do miasteczka, między domki.
Tak.
A to zobaczymy, ja też spróbuję.
Na prawo.
Razem, jak na prawo? A, tam na prawo, a ja chciałem na lewo.
No na prawo. No dobra, to na lewo chodź.
Nie, dobra, spoko, na prawo, na prawo lepiej.
Dobra.
Bo tam rzeczywiście też jest miasteczko, no. Dobra, Caps Lock zero sobie włączyłem.
Dobra, panowie, rozpoczynamy operację Przesyłka specjalna.
Patonik się bardzo szybko obraca na gąsienica, to jest fajne. Dużo szybciej niż Pershing. Ostatnio mi tak Pattona obczaskali, że wszystko mi się zniszczyło. Znaczy spaliłem się, ale zacząłem się palić i użyłem gaśnicy, ale później to już było normalnie ruina. No. Jeszcze mam amunicję e, wybuchową, tą e, odłamkową, no bo tym...
Ja też mam.
Tym... No, ale ty masz najlepsze działo, nie? Chociaż ma Mausa raczej nie uszkodzisz takim...
Poczekaj.
Taką przeciwpancerną, ale... To też nie wiem. Tutaj czekamy?
Nie, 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 y, przyciszam dźwięk.
Mhm.
Okej, już. Jedziemy.
Dobra, co robimy?
Kampimy, jak zawsze.
Tu chcesz kampić? Aha. Za domkiem. Ale wiesz co, no, średnim czołgiem kampić to jest grzech, przecież to trzeba podświetlać czołgi. Ja mam przecież tą osłoniętą optykę, nie?
Aha.
Ja wyjeżdżam tutaj podświetlić coś.
Dobra.
Tylko jest tak dużo dział samobieżnych, że trzeba naprawdę uważać. A ty się tak odsłoniłeś, że jak cię zobaczą, to zaraz dostaniesz strzała.
No właśnie, właśnie uciekam.
Wiesz? A za tą górką mi tutaj yy, właściwie tutaj nie, niewiele grozi.
Dobra, jest luf.
Jest, jest, no ale ja mu nie będę strzelał.
Ja spróbuję.
No.
Niech tylko wyjedzie jeszcze troszeczkę. Dostał.
Ja mogę się na chwilę... O kurde, ale mam przybliżenie, no jak zwykle. Spróbuję mu przywalić.
Nie przebijam go.
Nic, nic, nic mu nie zro-, nic mu nie zrobiłem.
Ja też.
A tu jakąś fałkę widzę.
No ja też uderzyłem w nią, ale
Kurde, dostałem strzała, ale nic, nic nie straciłem.
nie wtrafiam w ogóle w nic.
No ja nie trafiłem w fałkę właśnie. Działo samobieżne było widać przez chwilę. Ono jest tam za górką. No ja w tą fałkę nie mogę trafić, no.
Ja nie mam jak.
Nie masz jak.
Stary, czego ty się boisz?
No wiesz, to szóstego tiera nie mogę uszkodzić.
Przecież i tak jesteś trupem, odwagi.
O, pokazał się.
Luwe tutaj jest, ale oni już mnie widzą na pewno.
Tiger.
Więc ja się nie wychylam z tej górki i, i tutaj będę, będę, go, będę go podświetlał.
Tiger jest. <laughs>
Tak R P. Mhm. Luwe kontra Luwe. Ciekawe, który wygra. Wygląda na to, że nasz ma więcej życia, to jest szansa dla naszego. Pomogę mu. A, niewiele mu pomogło. Przegrał, kurde, no.
Wykończyłem go.
A ja tej fałki nie mogę trafić normalnie. E siedemdziesiąt pięć tam się czai. Ale ta luwa jest zniszczona na szczęście. Ale szkoda, że nasze zginęło.
O, ale we mnie strzelają.
Nie wiem, czy tam podjeżdżać dalej, czy tutaj zostać. Tam podjadę, to kurczę mnie zaraz zaczną, wiesz, strzelać wszyscy naokoło. Tu spróbuję podświetlić coś. O, podświetliłem Tigera P chyba, ale nie wiem, czy ja. Cholera, słabo go widać.
Dobra, już drugi padł.
Tam jest E siedemdziesiąt pięć, cholera.
O, po mnie.
Ogniste strzały zawsze wyglądają fajowo.
Nic, nic mu nie zrobiłem, kurde, no.
<clears throat>
Siemano, ziomalewicz.
T, T pięćdziesiąt cztery chociaż uszkodziłem.
Ja rozwaliłem dwóch.
Mhm.
Dawaj, może te pięćdziesiąt cztery zabijesz, czy nie?
Nie, on jest za górą w tej chwili. Już jest zniszczony zresztą. Próbuję coś podświetlić, ale... Boję się tych dział samobieżnych, wiesz?
Aha.
O. E siedemdziesiąt pięć dostał strzała. Podjadę tam może troszkę. Tego E siedemdziesiąt pięć podświetlić.
No zaraz dostaniesz headshota.
Tak, zapewne. Czemu go nie widać? Czemu go nie widać?
Jest.
Jest, jest. A to Tiger P. A tu było E siedemdziesiąt pięć przecież, nie?
No, Tiger to mnie zabił chyba.
Mhm. Gdzieś ten E siedemdziesiąt pięć może być. To mnie zastanawia.
Zaraz się dowiesz, jak wyjedziesz jeszcze troszkę.
Ja nie zamierzam się tutaj wychylać.
Aha.
Za bardzo. O! Jest Tiger P. Znowu zniknął.
Jest.
Śpiący niedźwiedź.
Trafi...
Walnąłem mu. No, ja go raz trafiłem, ale reszta go dobiła.
Trafiłeś? No ładnie.
Gdzie ten E siedemdziesiąt pięć się podział? To mnie niepokoi. Jeszcze jest V K trzy sześć zero jeden, nie? Jadę dalej. Co mi szkodzi? Wjeżdżać im do bazy?
Jak uważasz?
Nie wiem właśnie.
Wjeżdżaj. Od, odkryjesz ten grilla.
No, grille to jeszcze mały, mały pikuś, kurczę. Żeby wykryć tego M czterdzieści czterdzieści trzy i zniszczyć.
No po czymś takim to się nie dziwię, że
O.
O, ale strzała dostałem.
coś w tobie pękło. Prawie mnie uziomiłeś z tej lufencji!
Ciekawe od kogo.
Rusz się wreszcie!
No właśnie.
Haubica pewnie.
Na pewno. Przecież ta fałka to mi nic nie zrobi. Tylko gdzie to działo samobieżne jest?
Pewnie tam za, na górce. Tak mi się zdaje.
No. Ja mam dwie gąsienice uszkodzone.
O, jest, widzisz?
Grille, ale to grille tylko jest.
No to najpiękniejsze zjawisko, jakie w życiu widziałem.
Dobra, zniszczyłem grille.
Dobrze, na lewo masz E siedemdziesiąt pięć, to on cię właśnie uszkodził.
Tak, ale ja się nim nie przejmuję, bo on jest daleko. Tu ważniejsze jest to działa samobieżne. Zresztą E siedemdziesiąt pięć już nie żyje.
Jest.
A, tam jest schowany.
No i pewnie wygrana.
Pewnie tak.
Uff. Dawaj, zajedź ją od tyłu, jedź tam prosto.
No.
Zanim ona się obkręci, to... O.
Dobra, dostał strzała.
Dwa.
Wygraliśmy, fajnie, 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 fajnie. W końcu. W końcu wygrana Pattonem.
Doświadczenie razy dwa mam tysiąc, tysiąc sześćset trzydzieści. A ty?
No to ja trochę, ja trochę więcej, dwa tysiące sto pięćdziesiąt.
A kredyty?
Kredyty trzydzieści jeden tysięcy siedemset dziesięć.
Ja dwadzieścia osiem.
Naprawa cztery i pół tysiąca.
Naprawa dwadzieścia.
No.
Osiągnięcia osobiste masz coś?
Zniszczyłem grille, uszkodziłem T pięćdziesiąt cztery, uszkodziłem Tigera P, wykryłem dwa czołgi trzy sześć zero jeden i E siedemdziesiąt pięć. I jeszcze specjalistę dostał gościu, ale nie ja.
O.
<laughs>
To co, jeszcze raz powtarzamy?
Obie-, obiekt dostał specjalistę, dzięki niemu wygraliśmy, nie?
<laughs> O.
Nie, wystarczy, wiesz co, bo mi się później filmiki długo konwertują. Ja jeszcze zobaczę, ile za amunicję.
Odznaka mistrza.
Za, za amunicję dwa i pół tyś-, dwa, dwa i pół tysiąca, no. Zarobiłem sobie kredytów nawet, chociaż kredytów mam bardzo mało, trzeba będzie lubę jeszcze pograć. No.
No ja, ja zarobiłem tysiąc.
Kredytów?
No.
Ojej. No ja mogę policzyć łatwo, to jest yy, cztery i pół plus dwa i pół yy, to jest siedem. siedem trzeba odjąć. Yy, to jest yy, czterdzieści,
Trzy.
czterdzieści cztery siedemset. Około. Ja nie, dokładnie nie liczę. Bo dostałem trzydzieści jeden tysięcy siedemset dziesięć, nie?
Aha.
No.
Ja sobie mouse'em skoczę chyba.
Dobra. A ja tymczasem y, będę konwertował filmik. Jak mi się konwertuje, no to niestety y, ciężko się gra, no.
To prześlij mi go.
Dobra, prześlę ci. Nie ma problemu.
Pewnie będę miał taki głos.
<laughs> To się zobaczy. To sam sobie zobaczysz, no.
Na pewno. Na pewno tak będzie.
Ja, ja już do swojego głosu jestem przyzwyczajony. No. Dobra, to kończę tym razem już y, filmik i pozdrawiam. No.
Dobra.
Jak chcecie, to se subskrybujcie, jak nie, to nie musicie.
Dobra.
No. Cześć.
No na razie.